Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Czy jest możliwa miłość niezachwiana, taki romans niezachwiany do końca życia? Wiesz co, że jest taki możliwy? To jest miłość do samej siebie. Jest możliwa i tylko od nas zależy, od nas kobiet, nie idealnych, ale unikalnych, czy odważymy się na nią. Czy kochasz samą siebie? Czy kochamy same siebie? Zadajemy sobie być może to pytanie częściej lub rzadziej. Natomiast są pewne symptomy, które mówią o tym, czy tak się dzieje, czy też nie. Jeżeli bierzesz się za realizację jakiegoś swojego ważnego celu i na samym początku zakładasz, że on ci chyba nie wyjdzie, że po drodze ludzie będą ci rzucać kamienie i że tak naprawdę po co ty to robisz, bo na to nie zasługujesz, to chyba siebie nie kochasz. Jeżeli porównujesz się cały czas do innych i mówisz, kurczę, ta Zosia to robi to tak dobrze, a ja na pewno to tak nie potrafię i nigdy nie będę taka jak ona, to chyba siebie nie kochasz. Jeżeli idąc do kina czy na spotkanie z koleżanką i zostawiasz w domu swojego partnera czy męża, który jak wychodzi gdzieś na spotkanie z kolegami, na pewno ta myśl nie przyjdzie mu do głowy, a jaka? A może nie pójdę, a może zostanę, a co on sobie o tym pomyśli? Może przestanie mnie kochać? Wow, to jest brak miłości do samej siebie. Wiem, bo kiedyś taka byłam. Dokładnie pamiętam, jak brak miłości do mnie samej, wiesz, w czym się objawiał? W chęci bycia perfekcyjną. Jak urodził się mój syn, pierwszy, potem drugi, to tylko ja najlepiej zmieniałam pieluchy, tylko ja gotowałam najlepsze zupki, tylko ze mną dzieci były szczęśliwe na spacerach. Jak się czułam wieczorami? Padałam na nos, ledwo żyłam, nie chciało mi się uśmiechać do świata, a już w ogóle nie do siebie. Na męża patrzyłam z wrogością, bo on nic nie robi, ale ja go do niczego nie dopuszczałam. I co się wtedy działo? Umniejszałam samej sobie, moje poczucie wartości robiło się tak małe jak podłoga, zawsze jeszcze tak mówię, do wielkości główki od szpilki, bo przecież tylko ta moja perfekcja miała sprawić, że ja będę najlepszą mamą na świecie. Ona często się też objawia w naszych zawodowych poczynaniach. Chcemy być najlepsze, nasz sukces, on jest tutaj najważniejszy, ale nie patrzymy, jak ograbiamy często same siebie, naszą duchowość, nasze wewnętrzne ja, nasze potrzeby na przykład dobrego odżywiania, czy odpoczynku, relaksu.
Biegniesz za tym sukcesem, ale gubisz po drodze siebie, gubisz miłość do samej siebie. A jak łatasz dziury? Często widzimy, jak kobiety kupują bez przerwy, musi być nowa torebka, nowy but, nowy ciuch. I tak ubieramy maskę nieprawdziwej, tylko fałszywej miłości do samej siebie. Tak łatamy te dziury. A tak naprawdę w środku jesteśmy nieszczęśliwe. Na dodatek mówimy, że my na ten sukces nie zasługujemy. On jest nie nasz. Nam się to udało. Nam się nic nie udało. My to zrobiłyśmy. My jesteśmy warte tego naszego sukcesu. Jeśli twierdzisz inaczej, to nie kochasz samej siebie. To pogłębiamy się w słuchaniu tylko i wyłącznie naszego wewnętrznego krytyka, który nam to cały czas podpowiada. Dlaczego? Bo zaprosiłyśmy go do swojej podświadomości, być może w dzieciństwie. Dlaczego? Tak to już jest, że w większości rodzin kocha się nas za posprzątany pokój. Nam się tak wydaje. Za posprzątany pokój, za dobre stopnie, za brak złych wpisów od nauczycieli w zeszytach. Porównuje się nas do najlepszych uczniów, do wzorowych uczniów, do tych, którzy wygrywają konkursy jakieś tam naukowe. I nam to zostało w głowie. I my to mamy. Te myśli wyskakują jak zając z kapelusza w momentach, w których potrzebujemy wsparcia i nie takich myśli, tylko zupełnie innych. Jesteś świetna, poradzisz sobie z tym. To wyzwanie jest specjalnie dla ciebie. Dasz radę. Tak myśli kobieta, która siebie kocha. Tak myśli kobieta, która otacza się wśród takich ludzi. A wiesz, że jesteś wypadkową 5 osób, z którymi przebywasz na co dzień, więc przebywaj z takimi. Pokochanie siebie to zmiana sposobu myślenia właśnie na taki, który cię będzie wspierać, który cię będzie unosić, który będzie ci pomagać w stawianiu granic pomiędzy twoimi wartościami, które będziesz bronić jak największy, jak mur chiński, a tymi, które oferuje ci świat lub inni, z którymi się nie zgadzasz.
Bo ten romans niech trwa i trwa i trwa. On ci daje poczucie bezpieczeństwa. Ty samą siebie nie zawiedziesz. Ty sama o sobie wiesz wszystko najlepiej i dlatego doceń to i podsycaj tą miłość dbaniem o siebie, o swój ogród myśli, o to, z kim się spotykasz, dbaj o swoje pasje, spełniaj marzenia, buduj swoje dni na tak, kreuj swoje dni na tak. Porażki uznaj jako feedback od życia, który mówi, zrobisz to następnym razem inaczej. I tak mówi kobieta, która siebie kocha, która siebie docenia, nie ocenia i nie porównuje z innymi kobietami, bo przecież my mamy wszystko to, czego potrzebujemy, a każda z nas ma coś, co chciałaby mieć inna i to też jest fantastyczne. Dlatego wymieniajmy się tymi wartościami i szukajmy wokół siebie ludzi i kobiet, mężczyzn, świata, który kocha siebie, bo miłość do siebie nie epatuje, my tego nie widzimy od razu, ale my czujemy to takie ciepło w serduchu, gdy przebywamy z osobami, które właśnie siebie kochają. Nie podzielisz się miłością, jeżeli nie masz jej w sobie. Wysyłanie serduszek do innych ludzi od takich pustych, oczywiście można to robić, to może sprawić przez sekundę jakąś taką sympatyczną emocję, ale za tym się niewiele kryje. Okazywanie miłości w serdecznych gestach, w pomocy, w uśmiechu, w mówieniu dzień dobry nieznajomemu, to jest ta miłość. Dzieląc się, mnożysz i nam jej nigdy nie zabraknie. Jak to powiedział Salomon, jak to <laughs> powiedział tak Salomon właśnie, że z pustego i Salomon nie przeleje, więc my również. Dlatego dokarmiajmy nasze serducho miłością do siebie samej. Życzę tego Tobie i oczywiście sobie z całego serca. Ściskam i pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.